Jakie piękne torty! Jestem gotowa, żeby wybrać dekorację do mojego. Wow, żelkowe robaczki, świetnie! Mila, tylko spójrz, ile ich jest. Teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Boję się, że dostanę coś mniej smacznego. Wiedziałam! Prawdziwe robaki, ohyda! Fuj, są takie straszne! Nie mogę ich umieścić na moim torcie. Nic na to nie poradzisz. Czy chcesz, czy nie, musisz. Zamknę oczy, żeby tego nie widzieć. O matko, one się przemieszczają, to okropne! Dlaczego tak mało? Trzeba położyć więcej. Nie sądziłam, że jesteś taka okrutna, Kate. Myślałam, że jesteś moją przyjaciółką. Tak, to nie jest zbyt ładny widok, ale to nie moja wina. Takie są zasady. Nie chcę wkładać tego do ust. Robaki się ruszają, tego na pewno nie przeżyję. To obrzydliwe. Muszę to szybko zajeść tortem bez dekoracji. Fu, to mimo wszystko jest paskudne, przesiąkło robakami. O nie, chyba coś pełza po mojej twarzy. Tylko nie to! Znowu robaki. Mam ich serdecznie dość. Wpełzają nawet na moje włosy. Kiedy to się skończy? Możesz ostrożniej, jeden robak przeleciał tuż przed moim nosem. Dobrze, że wszystko zjadłaś i zostały tylko moje żelkowe robaczki. Lepszej dekoracji nie mogłam sobie wyobrazić. Jestem pewna, że nie tylko ozdobią mój tort, ale sprawią, że będzie o wiele smaczniejszy. Zobacz, jakie są ładne. Naprawdę wygląda niesamowicie. Jakie to jest pyszne, nawet nie masz pojęcia. Mogłabym zjeść całe ciasto za jednym zamachem. Nie ma lepszego połączenia. Kate, a może mnie poczęstujesz? Daj mi chociaż jeden kawałek. Proszę. Nie ma mowy, nawet na to nie licz. Takiej odpowiedzi się nie spodziewałam. Nie szkodzi. Dam ci nauczkę. Co to jest? Czy to atak? Mogę stanąć w obronie mojego ciasta. Zobaczymy, kto jest silniejszy. Broń się! Raczej ty się broń, wiem jak atakować. Całkiem niezły cios, jesteś w tym dobra. Dla ciasta jestem gotowa zrobić wszystko. Przegrałam. Nie uda mi się skosztować tortu. Zapamiętam ci to. I mam nowy plan. Ej, co ty robisz, Mila? Puść mnie! Teraz cały tort jest zdecydowanie twój. No i świetnie. Nieźle wyglądasz. Jestem gotowa, by znów kręcić kołem jako pierwsza. Zaraz mnie stąd zdmuchnie. Jaki silny wiatr. O nie, nie wierzę. To papryczki chili. W końcu masz coś paskudnego, a nie słodkiego. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz. Jestem pewna, że tym razem szczęście będzie po mojej stronie.
Dostałaś żelkowe oczy, to nie fair. Dlaczego? To sprawiedliwe, tak zdecydował los. Zobacz, jak dobrze wyglądają żelkowe oczy na moim torcie. O rany, to najlepsze połączenie. Smak tego tortu zapamiętam na zawsze. Ja też chcę go spróbować. Nie ma mowy. Ty się ze mną nie podzieliłaś, więc ja też nie mam zamiaru. Oszalałaś? Prawie mnie zraniłaś. Teraz już na pewno nie będziesz polować na moje ciasto. Po co mi ten widelec? Zjem tort rękami. Tak lepiej smakuje. A poza tym można włożyć do ust dużo więcej naraz. Mogę sobie tylko wyobrazić, jakie to jest pyszne. To spełnienie marzeń. Masz rację, ale ma jeden minus. Za szybko się skończył, zostało tylko jedno żelkowe oko. A może podrzucę je do góry i złapię ustami? O nie, nie udało się. Nie wiem, jak to się stało. Co za fart! W końcu udało mi się spróbować żelków. A teraz jedz swój tort z papryczką chili. Dzięki za przypomnienie mi o tym. Dobra, zacznę od dekoracji. Swoją drogą wychodzi całkiem ładnie. Spójrz, jak dobrze te kolory się komponują. A teraz się dowiemy, jak twój tort smakuje. Może sobie to darujemy. Ale wygląda na to, że tego nie uniknę i będę musiała spróbować. Już czuję ten smak przypraw, nie lubię chili. Nie podoba mi się to. Dlaczego tak mało? Weź kilka kęsów naraz. Zobaczysz, nic dobrego z tego nie wyniknie. Nie próbuj grać na moich uczuciach, zjadaj do końca. I po wszystkim, mam nadzieję, że teraz jesteś szczęśliwa. O nie, chyba zaraz będzie pożar. O nie, ja płonę! Chyba przesadziłam. Niepotrzebnie kazałam ci jeść całą paprykę. Trzymaj się, Kate, poleję cię wodą. Jak miło, dzięki. Teraz moja kolej, żeby zakręcić kołem jako pierwsza. Kaktus? Kurczę. Przecież jest kłujący, jak ja mam go zjeść? Chwileczkę. Chyba nastąpił błąd. Koło zatrzymało się na frytkach. No dobra, nie będę kombinować. Dokładnie, nie da się mnie oszukać. Teraz ja kręcę kołem. Intuicja mi podpowiada, że dostanę coś pysznego. Guma! Moje przeczucia mnie nie zawiodły. Jak dużo smakołyków. Mogłabyś mi dać chociaż jedną z nich. Nie ma mowy. Sama chcę je wszystkie spróbować. Myślę, że jak połączę te kolory, to wyjdzie coś super. Boże, jak to apetycznie pachnie. Z trudem powstrzymuję się od zjedzenia. Wygląda naprawdę świetnie. Bardzo chciałabym dostać taki tort. W sumie nie muszę wykorzystywać wszystkich gum do dekoracji. Mogę zjeść jedną tak po prostu.
Masz rację. Spójrz, wyszło mi serduszko. Wow, wygląda naprawdę słodko. Myślę, że idealnie dopełni tą całą kompozycję. To genialne! Jesteś wspaniałą dekoratorką. Dzięki. W końcu nadszedł ten wielki moment. Mogę spróbować tego, co zrobiłam. Nie mam wątpliwości, że jest obłędnie pyszne. Masz rację. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem wszystkiego. Kate, cała się wybrudziłaś. Gdzie są twoje maniery? Przyznaj się, jesteś po prostu zazdrosna. O, zupełnie zapomniałam, że z gumy można zrobić balony. Może lepiej się zatrzymaj, ten balon mnie przeraża, jest naprawdę duży. Ach, dobra, muszę to przerwać. Przepraszam. Co ty zrobiłaś, Mila? Przez ciebie jestem cała w gumie, jak mogłaś? To twoja wina, mówiłam ci, żebyś przestała. O nie, ten kłujący kaktus. Nie mogę tego zjeść. Wymyśl coś, to twój problem. Mam pomysł, spróbuję go zrealizować. Obawiam się, że te nożyczki są za duże, potrzebuję czegoś mniejszego. Te też nie będą dobre, ale nożyczki do manikiuru są w sam raz. Czas zrobić mojemu kaktusowi fajną fryzurę. A, więc taki masz plan. No, genialne. Dzięki, mam nadzieję, że teraz będę mogła zjeść mojego kaktusa i nie zrobić sobie krzywdy. Czemu to tak długo trwa? Już zasypiam. Ej, obudź się! Co ty wyprawiasz? To bolało! Pospiesz się i dekoruj swój tort. Wiem, muszę zetrzeć mojego kaktusa na tarce, wtedy będzie o wiele łatwiej nim dekorować. Zobacz, jaka równa warstwa wyszła. Świetnie się spisałam. Cieszę się, a teraz czas sprawdzić, jak smakuje. Kaktus jest trochę gorzki, ale ogólnie nie jest źle. No i wspaniale. O nie, lepiej tego nie widzieć. No już, otwieraj. Ale tam jest kaktus. Nie chcę jeść kaktusa. On jest kłujący. Aj! Mam teraz igły na całej buzi, a jeszcze nawet nie zdążyłam go ugryźć. Nie narzekaj, pośpiesz się i jedz. Dobrze, że pozbyłam się wszystkich igieł z twarzy. Wiem, od razu pozbędę się też wszystkich igieł z kaktusa. Można je po prostu odciąć nożyczkami. Kurczę, no fajny pomysł. Oczywiście, zawsze miałam takie fajne pomysły. Fu, to obrzydliwe. Okazuje się, że igły to nie jedyny problem. To smakuje jeszcze gorzej. Fu, Mary, jak ci nie wstyd. Przepraszam, nie mogłam się powstrzymać. Sprawdźcie, co wy macie. Spójrzcie tylko na te pyszne lody.
Nie mogę się doczekać, kiedy je zjem. Stój! Nie zjesz ich. A to dlaczego? Lody są okrągłe, a kto ma dziś okrągłe jedzenie? Ja. Więc nie dostaniesz lodów. One są moje. Są takie dobre. Tak? No to uważaj. Zobaczymy, czy lody poradzą sobie z ciepłym powietrzem. I jak? Już ci ciepło, mój lodziku. Zjadłabym cię z przyjemnością, ale Mary mi cię zabrała. Więc muszę dać jej nauczkę. Co się stało? Dlaczego lody się roztopiły? Bo są moje. Widzisz? Trójkątny rożek. A lody są teraz w jego środku. To jest takie dobre. I bardzo apetyczne. Jeszcze jak? Na co tak patrzysz, Chelsea? Tylko ty zostałaś. A, rzeczywiście. Mam szczęście, co za niespodzianka. Spójrzcie na tę wielką, pyszną kanapkę. W środku jest tyle składników, że nie sposób ich nawet policzyć. Smakuje wyśmienicie. Rozpływa się w ustach. Co tu tak kapie? To chyba ketchup. Jest taki dobry. Muszę zdobyć tę kanapkę. I wiem jak. Co chcesz, Mary? Ja? Niczego od ciebie nie chciałam. Wy tam sobie wyjaśniajcie, a kanapka jest moja. Lepiej spójrz, co Clarissa robi z twoim jedzeniem. Ej, jak śmiesz! Jak śmiem? Właściwie to kanapka jest moja. Widzisz? Teraz jest trójkątna. Więc nie masz do niej prawa. Zrozumiano. Czyli zdecydowałaś się rozpocząć wojnę. No to będziesz ją miała. Zobaczymy, jak teraz zaśpiewasz. Jaka pyszna kanapka. Kurczę, coś jest z nią nie tak. Pomocy! Potrzebujesz pomocy? Proszę, wypij to. W butelce jest trochę ostrego sosu. A dlaczego mi to zrobiłaś? Masz nauczkę. Dziewczyny, nie kłóćcie się, ja będę pierwsza. Spójrzcie na to pyszne ciasto.
Come on!
A co ja mam?
What?
O, koreański makaron. No to dziwne, ale pewnie jest pyszny. Na pewno ja będę miała szczęście. A nie mówiłam? Mam dużą, pyszną pizzę.
No to ja zacznę. Stój! Widzisz, że na twoim torcie są borówki? Są okrągłe. To znaczy, że są moje, więc oddaj mi je. Borówki? Okrągłe? Czyli teraz będziemy się przyglądać wszystkiemu po kolei? No dobra. Proszę, to twoje owoce. Łap. Wyglądają dobrze na twojej twarzy. Śmiejcie się ile chcecie, ale teraz wszystkie borówki są moje. A ja mam pyszny krem i równie pyszne ciasto. Przy okazji w środku są też owoce. Ale już je zjadłam. Były naprawdę dobre. Mary, teraz twoja kolej. Tak, właśnie zgłodniałam, więc te piękne kawałki pizzy bardzo mi się przydadzą. Kawałki? Ej, one są trójkątne! A wszystko, co trójkątne, jest moje, więc oddawaj mi pizzę. Co? Nie mam zamiaru. Jest moja. Nie możesz. A właśnie, że mogę. Oddaj mi ją, powiedziałam. Puść, to moja pizza. Nieprawda, moja. Ojej. Dlaczego wy się kłócicie, a to ja obrywam? To niesprawiedliwe. Ale pizza nadal jest moja. Jasne? Nieważne, czyja to pizza. To wszystko przez ciebie, Mary. Jak śmiesz? Przez ciebie upuściłam pizzę. Dobra, zaraz cię załatwię. A masz! Przestań, proszę, przestań! Mam nadzieję, że i tak będzie dobry. A, ten makaron nas zasypie! Pomocy! To jakaś makaronowa lawina!
What?
I czyja to wina? Mary! Wszystko zepsuła. Słuchajcie, ten makaron jest całkiem niezły w tym wydaniu. Smakuje mi. Zwariowała, zachwyca się suchym makaronem. Podnosimy pokrywki na 1, 2, 3.
Wow.
Hurra, poszczęściło mi się, mam Skittles.
Ooh la la.
Mnie też, mam hubę bubę. A ja marchewkę, to trochę dziwne. Zgadzam się, chcę jeść jako pierwsza. Tylko najpierw pozbędę się opakowań. To było proste. Teraz muszę tylko złapać wszystkie gumy. Ale robienie tego w ten sam sposób będzie bardzo monotonne i nudne, dlatego jeszcze większą frajdę sprawi mi rzucanie tych gum na różne sposoby i łapanie ich. Wow, jesteś prawdziwą profesjonalistką, brawo! Dzięki, dziewczyny. Ale to jeszcze nie wszystko. Czas na balony.
Nie ma co się śmiać, przy pierwszej próbie zawsze się nie udaje. Kurczę, przez was straciłam gumę. Pół jest w moich włosach. Nie można jej nawet żuć, to obrzydliwe. Nie szkodzi, i tak było fajnie. Mary, twoja kolej. No nareszcie. Cały dzień marzyłam o Skittlesach. Dobrze, że to właśnie ja jej dostałam. Uwielbiam te słodycze. Są kolorowe i takie pyszne. A przy okazji może niech wszyscy zobaczą, jakie ładne są te cukierki. Patrzcie i zazdrośćcie mi, mam tak dużo wspaniałych słodyczy i są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Czyli chcesz, żebyśmy były zazdrosne? I nazywasz się naszą przyjaciółką? Dobra, wiem, jak dać ci nauczkę. Przestań. A, psik! Oj, nie chciałam na was kichnąć, przepraszam. Nie szkodzi, dzięki temu możemy też spróbować Skittlesów. Tak, to niezła zabawa. Spodobało mi się. Clarissa, masz jeszcze marchewki do zjedzenia. Jedz. Dobra, spróbuję. Hej, marchewka jest całkiem dobra. Już wiem, dlaczego króliki i zające takie lubią. Ojej, coś jest ze mną nie tak. To chyba była zatruta marchew. Jestem złym zającem. Jem wszystko, nie tylko marchew. A, to atak zająca, uciekajmy! Tchórze, to tylko maska. Dziwne, skąd się bierze ten dym? Chyba spod twojej pokrywki. Tak, to świeże gofry. A co wy macie?
Come on!
Ja arbuza. I jest ogromny. A ja mam papryczkę. I też jest całkiem spora. To straszne. No to ty zaczynasz. Nie, proszę, jest taka ostra. Dobra, mam nadzieję, że będzie w porządku.
Okay.
To za mało. Ugryź jeszcze trochę. O rany, nie chcę. No więcej, jeszcze więcej. Może wystarczy. Już źle się czuję. To nawet wygląda przerażająco. Mam dosyć, ja płonę. Pomocy! Tylko nas nie spal, uważaj!
Chyba robi się spokojniej. Można bezpiecznie jeść. O nie, moje gofry! Wszystko przez Clarisę. Musimy cię ugasić. Daj mi tego arbuza. Ej, a co ja mam jeść? Uff, czuję się lepiej. Trzymaj, dokończ swojego arbuza. Tu już nic nie ma. A nie, jeszcze troszkę zostało. Fajnie! To znaczy, że mogę coś przekąsić. No i proszę, tylko dla mnie nic nie zostało. Kurczę, dostałam taką małą pizzę. A ja dostałam średnią w normalnym rozmiarze. Dziewczyny, ja mam ogromną pizzę. Jak mam ją zjeść? Zacznijmy ode mnie. Szybko uporam się z moją pizzą.
Okay.
Przynajmniej się nie pobrudzę. Pizza na kilka kęsów. Skończyłam, teraz ty, Eni. A, no właśnie, zapatrzyłam się na ciebie i przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Pokroję ją, ale nie na trójkątne kawałki, to zbyt banalne. Chcę pizzę w kształcie spiralki. Patrzcie. Czy ktoś kiedyś jadł w ten sposób? Oczywiście, że nie. To moja autorska metoda. To naprawdę szybki sposób na zjedzenie pizzy. Jedzenie trójkątów już wyszło z mody. Voila, gotowe. O, moja kolej. Też mam autorską metodę. Ułożę wszystkie kawałki pizzy jeden na drugim i wyjdzie mi pizzowy torcik. Gotowe. Można spróbować i cieszyć się smakiem. Dziewczyny, pizza jest pyszna. Tylko troszkę mi się zejdzie z tym jedzeniem. Poczekacie? Jill, mam pomysł. No dalej, Nancy, Nancy, dasz radę! Jesteś wojowniczką, Nancy, nie poddawaj się. No dalej, dalej! Jestem wojowniczką, zjem to wszystko. Dałam radę, zjadłam! Brawo, pomogłyśmy jej. Brawo, Nancy. O, znowu mam malutką porcję. A ja dostałam ogromnego czupa chupsa. Ogromnego? Mojego jeszcze nie widziałaś. Jill, co to za mikrus, którego trzymasz? To nie mikrus, to mój mały czupa chups. Nie szkodzi. Może jest mały, ale na pewno jest pyszny. Nancy, spójrz na Jill, ona je pustego patyczka. Z czego się śmiejecie? Oj, lizak się skończył, a ja dopiero się rozsmakowałam. Nancy, twoja kolej. A właśnie. Tylko jak go otworzyć? Szybko i łatwo. Oj, Eni, przepraszam.
Sorry.
Na czym to ja skończyłam? Jaki pyszny.
Będę go lizać całą wieczność. Mam pomysł. Co, szklanka? Zgadza się. Trzeba tylko użyć troszkę ognia. Dziewczyny, zaraz zrobi się gorąco. I oto mój wielki czupa chups zamienia się w słodki napój. Spróbujmy. Chupa chups w stanie płynnym jest nawet lepszy niż w stanie stałym. Jaka szkoda, że się skończył. Nancy, uważaj, wręcz obawiam się o swoje życie. Przestań tyle gadać, Eni. Pospiesz się i zjadaj swojego lizaka. Właśnie, nie mogę się doczekać, żeby spróbować. Jaki ciężki, dziewczyny, nie dam rady go podnieść, pomóżcie mi. Ciągnij! Ciągnij! Uf, jestem wykończona. Potrzebujemy mocnego sprzętu, takiego jak młotek. Dziewczyny, uważajcie! Ten czupa chups ma pecha. Zaraz go załatwię. Jeszcze kilka ciosów. Na pewno pęknie. Jeszcze tylko troszkę. Hurra! Gotowe! Mój plan zadziałał. Nikt nie da rady w pojedynku z młotkiem. Spróbuję. Pyszne. Chcę więcej i więcej i więcej. Już niewiele zostało. Zjem wszyściutko. O nie, mam najmniejszą butelkę Coca-Coli na świecie. A ja w końcu dostałam normalną porcję. Pasuje mi. Spójrzcie tutaj. To gigantyczna butelka Coca-Coli. Ojej, Nancy, to ma być butelka? Taka malutka? Nie słuchaj, Eni, buteleczko. Jesteś najsłodsza na świecie. I na pewno najsmaczniejsza. Pyszniutkie. Chcę jeszcze. Co? Już się skończyło? Nie martw się, Nancy. Będę kontynuować. Teraz skosztujemy mojego żelu o smaku Coca-Coli. Och, jest taki słodki i obłędnie pyszny. I co mam zrobić z tym czymś na dnie? To najlepsza część. No chodź tutaj. Ojej, mój palec utknął. O nie.
Okay.
Nie martw się, pomogę ci. No dalej. Nancy. Prościzna, potrzebujemy oleju. Chodź do mnie, paluszku, uratuję cię. Proszę bardzo. Teraz możesz go wyciągać. Gładko poszło. Nie dziękuj mi. Eni, kontynuuj. Z chęcią. Otwieramy. Oj, znowu coś ciężkiego. Dlaczego wszystko, co ogromne, jest takie ciężkie? Ale jest super smaczne. Dziewczyny, nie bądźcie zazdrosne. Ale to jest po prostu czad. Wyglądasz okropnie. Co ty mówisz? Zaraz się obliżę.
I znowu mam najmniejszą tabliczkę czekolady. A mnie taka wystarczy. Dziewczyny, mam czekoladowego giganta. Zobaczcie, jaki jest ogromny. O, mam pomysł. Dla małej tabliczki czekolady mała kuchnia. Muszę pięknie zjeść tę tabliczkę czekolady. Potrzebuję malutkiego garnka. Postawię go na kuchence. Do środka włożę moją małą czekoladkę. Dodam do niej mleka. Włączamy i czekamy. Zaczęła się topić, hurra! Wyszła mi gorąca czekolada. Nalejemy ją do malutkiej filiżanki. To jest takie słodkie, aż szkoda próbować. Jakie pyszniutkie. Skończyłam? No dobra, trudno. Kto następny? No w końcu. Uwalniamy czekoladę z opakowania i gryziemy. Co może być lepszego niż jedzenie jej w ten sposób? Skończyłam. Co jest? Dawno nie jadłam czekolady, tęskniłam za nią. Okej. A jak ja mam zjeść swoją porcję? Mam pomysł. Dziewczyny, uważajcie, skupcie się. Jaka piękna. No to zaczynam. Zebrałam wszystkie swoje siły, aby połamać tę ogromną tabliczkę czekolady tak bardzo, jak to tylko możliwe. Nancy, ale z ciebie Hulk. Nie tylko to potrafię. Zaraz stworzę tu prawdziwą sztukę. Voila! Czekoladowy domek gotowy. Budowa budową, ale nikt nie odwołał degustacji. Jakie pyszne! Mam pomysł! Spójrzcie, jestem w domku. I dach jest całkiem smaczny. Dziewczyny, nie patrzcie tak na mnie. To moja czekolada. Zjem ją całą. Och, ściany są trochę ciężkie. Jak smakują? Oczywiście, że dobrze. Już niewiele zostało. Już prawie skończyłam. Ostatni kęs. I gotowe! Hurra! W końcu mi się poszczęściło. Gigantyczne Oreo, całe moje. Wow, naprawdę masz szczęście. A my nie. Ja dostałam najmniejsze ciastko. No dobra, nie będę przeciągać. Muszę je dobrze wykąpać w mleku. Próbuję. Pyszne. Mam jeszcze mleko. Napiję się troszkę. Dziewczyny, za was. Oj, tu jest naprawdę dużo mleka. Ale nie mogę przestać, też dobrze smakuje. Co tam? Kto następny? Nancy. A, tak, tak. Teraz ja. Wygląda pysznie.
Uwielbiam Oreo. Ale Oreo bez mleka to nie Oreo. Kapitan Oreo wyrusza w długą podróż do mlecznych wybrzeży. O nie, kapitan zgubił się w mlecznym oceanie, znajdę cię. Pyszności. Ej, Oreo, co ty? O, znalazł się kapitan Oreo. I tak cię zjem. Nie uciekniesz przed krwiożerczą Nancy. Skończyłam. Jill, zostałaś tylko ty. To prawda. Szklanka mleka jest za mała, ale i tak warto spróbować. No co jest? Jill, no przecież widzisz, że szklanka jest za mała. Nie szkodzi, mam pomysł. Wyleję mleko na Oreo i gotowe. Spróbuję. Dziewczyny, bez mleka też jest naprawdę dobre. A co mamy w środku? Potrzymaj to, Eni. Ale dużo kremu. Dzięki. Uwielbiam Oreo. Jest takie dobre. Ach, to chyba koniec.